Film. Dobra, siema!
Siema kolejny raz!
Dobra, to już jest nasz siódmy odcinek.
Siema! Nek.
No, ej no, Kinia! Dobra, słuchajcie, teraz nie będziemy się bawić w iCarly.
Li.
Hmm.
Szkoda.
Ale słuchajcie, bo sam ostatnio szalała. Dobra, słuchajcie.
To bardzo ocalałam.
Słuchajcie, to będzie tak. Mm. Martyna jest na nas wściekła, prawda? Jeśli ją gdzieś zobaczycie lub usłyszycie o niej, proszę dajcie sygnał, napiszcie na...
Albo zaakceptujcie nas.
No, ale najważniejsze, klikajcie!
Na nas! Prosimy! Na nas! Prosimy bardzo.
Dobra, teraz będziemy bawić się w koniku laj laj laj.
Konik laj laj laj.
Dobra. To jest. To będzie tak. Kamila, ty będziesz laj laj laj, ja będę konik. Dobra, czekajcie. Dobra, dobra. To był konik laj laj laj, a Kinia operatowała z kamerą. Teraz, teraz pokażę ci, teraz pokażę wam krótki sketch z Kinią.
Krótki. Kr...
Hello.
Krótki film.
Kinią na podłogę. Um, proszę. Kamera jeszcze trochę. Dobra. Teraz ja na Kinię. Jeszcze wyżej. Jeszcze wyżej! Kamila!
Dobra.
No.
Tak.
Teraz Kamila! Yeah! No, to było super.
Au.
Dobra, dziewczyny, ładnie to zrobiliście, ale przecież zapomnieliśmy o jednym. Musimy przecież wygłosić konkurs.
Na najfajniejszą dziewczynę.
Właśnie. Um, piszcie do nas.
Najśmieszniejszą.
Mm. Piszcie do nas um, albo Wiktoria, Kinia lub Kamila.
Ja jestem Kamila.
Ja jestem Wiki. A to małe coś.
A ja oczywiście Kinia!
Dobra, słuchajcie.
To jest mało coś.
Dobra, słuchajcie. Piszcie, która jest najfajniejsza i która jest najśmieszniejsza.
Mniejsza.
Dobra. Ym, jak będziecie pisać, to proszę nie róbcie błędów jak ostatni ludzie.
No właśnie.
Dobra. To był, to był ósmy odcinek Agresywna Dziewczyna!
Cześć!